Wybory do Izby Narodów Rzeczpospolitej Sclawinii i Trizondalu. O P D znów większością. Jedna Teutonia. Marchia Teutońska i Królestwo Nowej Teutonii wreszcie tworzą jedno. Uznanie monarchii Neverwelt przez Księstwo Sarmacji. Przyczyną jest przystąpienie monarchii do O P M. A w scholandzkich wydarzeniach Scholandia bez wicepremiera. Dymisję złożył Kuba van Salvepol Pakulski. Witam Państwa serdecznie, z Wami Szymon Nowicki. Zapraszam na odnowione wydarzenia. W dniach od trzeciego do piątego czerwca odbywały się wybory do Izby Narodów drugiej kadencji. W stolicy parlamentarnej Trizopolis znajduje się nasz reporter Tomasz Czunkiewicz. Tomasz, powiedz proszę, jak przebiegały wybory i kto w ogóle przedostał się do I N?
Witam serdecznie. Wybory przebiegały dosyć spokojnie, a kampanii tradycyjnie było niedużo. Frekwencja wynosiła niecałe dziesięć procent, dlatego że w czasie wyborów uprawnionych było aż dziewięćdziesiąt jeden. Ale niedługo po wyborach prezydent Hans pozbawił obywatelstwa nieaktywnych mieszkańców. Wracając do tematu, do Izby przedostali się Mateusz von Liechtenstein-Jąc, Karolina von Liechtenstein-Sobieszek, Karton Soku, Marcin Komusiński i Tomasz Czunkiewicz, który został wybrany na przewodniczącego I N. Jak widzimy, większość stanowi, tak jak i w czasie pierwszej kadencji, Obywatelska Partia Demokratyczna. Tomasz Czunkiewicz, Karolina Sobieszek, T V R Trizopolis.
To był Tomasz Czunkiewicz, który nam opowiedział o wyborach do I N. Jak oświadczył podkanclerzy i minister spraw zagranicznych rządu jego książęcej mości Michael von Liechtenstein, monarchia Neverwelt została uznana przez Księstwo Sarmacji. Więcej informacji na ten temat przedstawią Michał Łaski i Karolina Sobieszek.
Podkanclerzy i minister spraw zagranicznych rządu jego książęcej mości Michael von Liechtenstein wydał oświadczenie o uznaniu monarchii Neverwelt przez księstwo Sarmacji. Obwieszczenie brzmi: rząd jego książęcej mości Daniela Łukasza, księcia Sarmacji, po przeprowadzeniu procedury stwierdzającej spełnienie przez monarchię Neverwelt warunków istnienia państwa wirtualnego, niniejszym informuje, iż rząd jego książęcej mości postanawia od dnia dzisiejszego uznawać monarchię Neverwelt i utrzymywać z nią stosunki dyplomatyczne. Koniec cytatu. W osobnym oświadczeniu na liście dyskusyjnej Księstwa Sarmacji minister poinformował, iż w tym samym dniu miało miejsce również spotkanie z Adrianem Marcinem Trydenckim, podkanclerzem dyplomacji monarchii Neverwelt. Także warto podkreślić, iż monarchia Neverwelt niedawno uzyskała status członka Organizacji Polskich Mikronacji. Zgodnie ze zwyczajem Sarmacja decyduje o uznaniu państwowości wszystkich państw członkowskich O P M. Z Księstwa Sarmacji dla Telewizji Rzeczypospolita Michał Łaski i Karolina Sobieszek.
Na mocy testamentu geograficznego zostały podzielone ziemie dawnej Piątej Rzeczypospolitej Polskiej. Obszar archipelagu Pięciopolskiego wraz z Czerwińskiem Zdrojem oraz Pięciopolski Okręg Stołeczny wraz z dawną stolicą Pięciopolski, Pięciogrodem, otrzymało wolne miasto Wingtown. Pozostałe tereny, około siedemdziesiąt pięć procent kraju, stało się ziemiami niczyimi. ósmego czerwca jego książęca mość Daniel Łukasz i Jakub Bakoni wydali akt prawny, w którym na wniosek prezydenta Rzeczypospolitej Sclawinii i Trizondalu ogłoszono wystąpienie R S I T z Unii Kontynentu Wschodniego. Obecnie U K W tworzy jedno państwo, państwo kościelne Rotria. Królestwo Nowej Teutonii wreszcie połączyło się z Marchią Teutońską, tworząc Królestwo Teutonii. Nowo powstałe państwo zostało inkorporowane do Księstwa Sarmacji. Temat kontynuują Tomasz Czunkiewicz i Karolina Sobieszek.
siódmego czerwca na czacie Królestwa Teutonii obradował Senat Marchii Teutońskiej, który głosował nad zmianą granic Marchii Teutońskiej oraz przyjęciem aktu Małej Konstytucji, mającym być tymczasowym aktem prawnym państwa teutońskiego. Senatorowie we wszystkich głosowaniach zagłosowali jednomyślnie za, wobec czego tymczasowy namiestnik Marchii Teutońskiej podpisał obydwa akty i przyłożył projekt zmiany ustawy zasadniczej księciu Sarmacji, który z kolei go przyjął, wyrażając jednocześnie zgodę na połączenie Królestwa Nowej Teutonii z Marchią Teutońską oraz inkorporowanie nowego państwa do Księstwa Sarmacji. Następnie odbyła się koronacja nowego króla Łukasza Augusta oraz stosowne do chwili obrzędy teutońskie. Zabawa trwała do białego rana. Tomasz Czunkiewicz, Karolina Sobieszek, T V R, Teutonia.
W dniach od piątego do siódmego czerwca odbywały się opóźnione wybory do Izby Poselskiej Księstwa Sarmacji. O przyczynach opóźnienia i wynikach wyborów opowiedzą Michał Bogacz i Karolina Sobieszek.
W dniach drugiego piątego czerwca miały się odbywać wybory do sarmackiej I P, lecz z powodu wyborczej wpadki nieaktualnych kart do głosowania poprzez zgłoszenie ostatniego komitetu w późnych godzinach nocnych przesunięto je na dni piątego siódmego czerwca. Po teutońskich uroczystościach zjednoczeniowych książę opublikował obwieszczenie o wynikach wyborów do Izby Poselskiej Księstwa Sarmacji. Najwięcej głosów, bo aż jedenaście, uzyskał Mateusz von Liechtenstein-Lons. Za nim uplasował się Michał Łaski, który uzyskał o zaledwie jeden głos mniej. Do I P dostali się także Timos Kiechajas z ośmioma głosami oraz Krzysztof Konias z dziewięcioma głosami. Z Księstwa Sarmacji dla T V R Michał Bogacz, Karolina Sobieszek.
drugiego maja dwa tysiące dziewiątego roku zostało wygłoszone expose lorda kanclerza Adriana Scotta w Izbie Senatorskiej. Treść przemówienia była utajona na czas debaty senackiej nad nim, od pierwszego maja upubliczniona. Więcej opowiedzą Marcin Komosiński i Paulina Iwet.
Lord Kanclerz wygłosił swoje exposé już trzeci raz, rozpoczynając w ten sposób kolejną kadencję Rady Koronnej Królestwa Elderlandu. W swym przemówieniu wyraził, iż widzi wyraźne zmiany, które zaszły w przeciągu ostatnich dziewięciu miesięcy. Wymienił między innymi znaczący wzrost liczby obywateli, nową stronę główną dzięki staraniom elderlandzkich służb informatycznych oraz nowe forum. Przypomniał też o szóstego grudnia, kiedy to Elderlandczycy zetknęli się z kryzysem, z którym sobie poradzili. Jak twierdzi, wszystko to napawa optymizmem, lecz nie możemy popaść w samozachwyt. Koniec cytatu. Następnie w swoim przemówieniu kanclerz wymienił główne cele jego gabinetu. Wiemy już, iż głównym zadaniem będzie podtrzymanie tendencji wzrostowej w rozwoju Elderlandu. Oznajmił, że nie będzie to łatwe, dlatego Rada Koronna, jak i obywatele stoją przed zadaniami, które zadecydują o dalszym losie państwa. Następne ważniejsze zmiany to plany rozbudowy Akademii Królewskiej oraz ujednolicenie, naprawa oraz uczynienie prawa elderlandzkiego czytelniejszym. Jeśli chodzi o politykę, to Lord Kanclerz zapowiada, iż będzie ona kontynuacją poprzednich gabinetów. Na końcu Lord Kanclerz przedstawił skład Rady Koronnej. Stanowisko podkanclerzego obejmie pan Simon McMelkor. Stanowisko Lorda Podkomorzego będzie tymczasowo piastował Lord Kanclerz. Stanowisko Lorda Kustosza obejmie Filip Baronet Czarny, a stanowisko Lorda Instygatora obejmie, obejmie pani Julia Royd. Z Królestwa Elderlandu dla T V R Marcin Komosiński i Paulina Iwet.